Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was w serii Zapytaj infouprawa, gdzie zadajecie swoje pytania w komentarzu pod tym filmem, a ja w następnym tego typu filmie na nie odpowiadam. Staram się, żeby filmik był w każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej. No i dziękuję za wszystkie pytania, a dzisiaj jest no, sporo różnych bardzo ciekawych pytań o glebę, o wapnowanie, o obornik, o warzywa, o owoce. Także zapraszam do oglądania. I standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Moje książki, mój kalendarz i smyczki można kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Na Allegro do końca sierpnia bardzo dobra obniżka. No i dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, sporo osób mi taką kawę stawia. No i zaczynamy. Janusz. Już trzeci rok próbuję wyhodować pory. Niestety nie rosną. Cienkie, anemiczne, nawet nie ma co zbierać. Jak hodować, by były efekty? Jak patrzę na pory od pana, to zazdroszczę. Najważniejsza, najważniejsza, zdecydowanie najważniejsza jest gleba. To jest kluczowe. I też odmiana. Na przykład golem elefant. A jak doda pan do gleby kompost, może obornik no choćby granulowany i może trochę nowej gleby, to to już będzie spory por zwykle. Ale też ważne jest dobre przygotowanie rozsady, żeby ten por nie był wybiegnięty, bo jak będzie miał słabo słońca, no to będzie taki, no, będzie zwykle też cienki. Rozsada, jakość rozsady to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Ja rozsadę robię w tunelu foliowym lub no, teraz w szklarni, tam są najbardziej odpowiednie warunki. Lepsze niż w domu. Madzia, jak zwalczyć przędziorka? Czym pryskać skutecznie? Jak sprawić, żeby nie przezimował w szklarni? No najlepiej zwalczyć go w całości, w tym zimujące stadia. Z naturalnych środków no niezły jest multi-insekt, ale to oprysk trzeba powtarzać, bo jest to środek niezły, ale słabszy, lepiej on działa choćby na mszyce. Z innych skuteczniejszych, ale nie takich naturalnych środków to jest Ortus zero pięć S C, Floramite dwieście czterdzieści S C, Nisorun Strong dwieście pięćdziesiąt S C. Najlepiej zastosować dwa różne środki, żeby mieć większą pewność działania. Szczególnie, że na przykład Nisorun to nie zwalcza stadia dorosłego, a Ortus zwalcza wszystkie stadia ruchome. P R T U O. Dzień dobry, oto moje pytania. Pytanie pierwsze. Uschła mi marchewka. Czy to, że rosła obok bobu zaatakowanego przez mszycę, miało jakieś znaczenie? Czy spowodowały to mszyce, a czy może coś innego? No wiele może być przyczyn. Mszyce atakują marchewkę i no tak tego nie widać, jak one atakują, bo one siedzą tak na dole, więc one mogły się przyczynić nawet do jej padnięcia. Ale to by trzeba było już sprawdzić, bo czy marchewka zgniła, czy miała jakieś plamy, czy po prostu sobie uschła i nie miała żadnych śladów choroby. To to ma znaczenie. Pytanie drugie. Jaka optymalna ilość wody potrzebna jest dla poszczególnych warzyw, aby było dobrze, tak aby nie miały za dużo lub za mało? Chodzi mi o ilość wody na jeden krzak cukinii w donicy dwadzieścia pięć litrów, papryki i pomidora w donicy piętnaście litrów, ogórka w donicy dziesięć litrów. Dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam serdecznie. No nie da się tego jednoznacznie określić. No po prostu się nie da.
Bo to zależy w sporym stopniu od gleby, jaką zastos-, zastosujemy, od tego, czy ta gleba będzie ściółkowana, czy też nie, jak również od pogody. Pogoda ma bardzo duży tutaj wpływ, więc to będzie różnie. Mogę ogólnie powiedzieć tak jeden dwa litry na jedną donicę, w tym dla tych większych no to bardziej dwa litry, ale tak jak powiedziałem, ciężko to stwierdzić. Ja teraz na przykład pomidory w donicach podlewam raz dziennie, a jak jest upał, to dwa razy dziennie, po tyle samo litrów. Grego, dzień dobry. Moje pytanie, czy na kanale będzie materiał o przycinaniu i nawożeniu, ewentualnie o pryskach w przypadku chorób drzewek na jesień, wiosnę? Pana filmy są konkretne, z dużą dawką merytorycznej wiedzy, więc z chęcią zobaczyłbym filmy, w których więcej poświęca pan informacji właśnie na drzewka. No mam to w planach, no to będą takie dłuższe filmiki, to znaczy no pierwszy będzie o nawożeniu, bo to teraz się dzieje. Nagrałem na ten temat krótki taki filmik, tak zwany short, ale będzie też filmik dłuższy za około dwa trzy dni. Beata, panie Tomku, jestem pod wrażeniem ogromu waszej pracy. Jesteście fajnymi, pozytywnymi ludźmi z małym domkiem i wielkim polem. Bardzo dziękuję. Szczęściarze, moje pytanie. Jakie opryski w ciągu roku stosujesz na drzewach owocowych, takich jak jabłonie, śliwy, czereśnie? Moje wyglądają skandalicznie, mam dwuletni sadek. Liście poskręcane i w fatalnym brązowym kolorze. Pewnie mszyce i jakieś inne szkodniki je atakują. Może jakieś choroby grzybowe. No, jest prawdopodobieństwo, że to też przez choroby i to nawet spore. Ale to bym musiał widzieć. Ale tak, podpowiedz proszę, co ty stosujesz i kiedy. Muszę dokładnie zrobić właśnie taki plan co i jak. Chciałbym to umieścić też w książce i chcę zrobić na ten temat film. Na pewno jeszcze zimą oprysk olejem parafinowym, na przykład Treol siedemset siedemdziesiąt E C, bardzo ważny oprysk. W tym roku też zwalczyłem ogrodnicę niszczylistkę, ale tak no to bym jej nie zwalczał, bo na ogródku to jej nie było, więc to trzeba oczywiście zawsze obserwować i na bieżąco reagować. Na kędzierzawość liści brzoskwini war-, na kędzierzawość liści brzoskwini warto pryskać, no to na przykład Sylit sześćdziesiąt pięć W P. Zresztą ten Sylit jest dobrym środkiem na różne choroby, no też jest choćby miedzian. Będę o tym wszystkim mówił. Na, na rdze gruszy akurat tu gruszkę nie było, ale to tylko tak powiem, że nie pryskam, bo mam grusze azjatyckie, które mi na rdze nie zachorowały. Mam też dwie odmiany gruszy zwykłej, no które tak mniej mi na tą rdzę chorują, więc też ich nie pryskałem. Sebastian, cześć Tomku, w tym roku to mój debiut z uprawami. Papryka chili jalapeno, około piętnaście krzaków, wszystko idzie super. Do tego dużo ziół, były też truskawki, a teraz po miejscu, gdzie była kolendra, dałem rzodkiewki. Zobaczymy, co wyjdzie. I czosnek dwadzieścia sztuk. No i pięknie, no, na pewno jest spora radość i satysfakcja, więc oby tak dalej. No i dalej. To w dużej mierze dzięki Tobie zacząłem się w to bawić i jak na świeżaka jest dobrze. Bardzo mi miło. Wszystkie uprawy mam pod chmurką w doniczkach lub w donicach lub skrzyniach. Stosuję dużo obornika. Moje pytania.
Pomidory. Czy muszę wymieniać ziemię na kolejny sezon? Są w doniczkach po-, do pomidorów. No są różne na to sposoby, to znaczy tak, sporo warzyw, w tym pomidory, ma duże zapotrzebowanie pokarmowe. Ziemia, ziemi jest nierówna, bo są różne składy i tak dalej, ale na pewno pomidory wzięły sporo składników z tej ziemi. I albo dasz nową ziemię, albo dasz nową i starą, zmieszasz ją pół na pół i dasz nawóz wieloskładnikowy z obornikiem granulowanym, to jest taki przykład, albo zostawisz starą i dasz nawóz wieloskładnikowy, też można obornik granulowany dać. U mnie to było różnie, no zwykle nie zostawiałem starej ziemi, a wykorzystywałem tą właśnie starą ziemię do nasadzenia roślin wieloletnich. Ale po uzupełnieniu składników pokarmowych można zostawić starą ziemię. Wspomniałeś, że kupowałeś sadzonki pomidorów w Tarnowskich Górach. Możesz podać namiary? No u mnie to jest tak, że <laughs> ja mam, ja, ja mam fioła, bo tak, prawie wszystkie sadzonki robię sobie sam. Ale czasami sobie i tak kupię, no i tam w Tarnowskich Górach to jest ogrodnictwo urbańskie. Mają tam oni dosyć dobrej jakości rozsady. Chodzi mi o rozsady warzyw, bo tak no to z wieloletnimi takimi ozdobnymi, no to, to jest słabo. Aneta, witam Was kochani. Ja dla odmiany mam dwa pytanka do pani Iwonki. Pierwsze, mam posadzone trzy trawy, które dorastają do stu osiemdziesięciu centymetrów i chciałabym między nimi posadzić coś kwitnącego, tylko nie wiem co. Może pani by coś doradziła.
Witam wszystkich. To jest wszystko kwestia tego, czy chcemy, żeby ta roślina kwitnąca była w wysokości trawy, czy może być niższa. Jeżeli może być niższa, to na przykład mogą być to hortensje. Hortensje bukietowe, na przykład Vanilla Fraise, Polar Bear, albo na przykład hortensja drzewiasta Annabelle. Jeżeli mogła być to troszkę niższa roślina, no to też fajna jest rudbekia. Jest to bylina kwitnąca na żółto. Albo na przykład irysy, czy liliowce, tylko to są rośliny troszkę niższe. Albo werbena, werbena patagońska, z tym, że to jest roślina jednoroczna, ale się rozsiewa. Kwestia, czy chcemy zrobić z tego ściśle taką ścianę, czy mogą być różnice wysokości. Tu się musimy zastanowić. Bo na przykład jeżeli mógłby to być krzew, to mogła być to na przykład odmiana derenia, albo na przykład bez palibin.
I drugie pytanko, czy jest jakaś roślinka owocująca całoroczna, którą bez problemu można hodować w domu? Fajnie by było usłyszeć odpowiedź bezpośrednio od pani. Z góry dziękuję za odpowiedź i pozdrówka.
No chyba nie ma takiej, przynajmniej ja takiej nie kojarzę. No na pewno jakieś odmiany cytrusów, z tym, że to trzeba trochę poczekać na owoc. No truskawki wiadomo są częściej owocujące, tylko że one do domu się za bardzo nie nadają. Przychodzą mi tylko cytru, cytrusy na myśl, czyli jakieś cytrynki, pomarańczki, o typu kala, kalamondynka, coś w tym, w tym sposób, tak bym myślała pod tym kątem. Ładnie pachnie jak kwitnie, ładnie wygląda. Na sezon letni można wyciągnąć na zewnątrz, zimujemy w domu, ale też trzeba troszkę poczekać na owoc.
Mariola, dzień dobry Tomku, piękne warzywa, tylko pozazdrościć. Moje pytanie dotyczy czarnej fioletowej papryki. Kiedy ją zbierać? Kiedy jest dojrzała, bo ona od, sam-, od samego początku jest fioletowa, a teraz zaczyna mi się przebarwiać na lekko zielono-czerwono.
To może być zależne od odmiany, bo no jest kilka takich właśnie odmian, bo to też jest różnie, ale jak się zaczyna przebarwiać, no to możesz ją już zbierać. Ćwiartka. Bardzo dziękuję za cenne informacje. Jaki środek zastosować na winogrono białe, na którym pojawia się szary nalot i owoce zamierają? No z winogronami to są różne problemy i to jest zwykle szara pleśń, ale też może być choćby mączniak prawdziwy. Ogólnie na szarą pleśń na wiele roślin jest dobry, naturalny środek, ten żywy organizm Polyversum W P, ale nie widziałem jego rejestracji na winorośl. To tylko więc, więc tak o tym wspomnę. Fungi Limit jest też niezły z takich naturalnych, a z chemicznych bardzo dobry jest Switch sześćdziesiąt dwa i pół W G. No i te objawy, jak ja to sobie tak czytam, no to to jest pewnie szara pleśń, ale wspomnę też, że na mączniaka prawdziwego bardzo dobry jest Siarkol osiemset S C. Jest to środek zakwalifikowany do stosowania w rolnictwie ekologicznym. Ale tutaj, jak również oczywiście w każdym przypadku, warto zwrócić uwagę na okres karencji, który no w tym przypadku jest długi. Tomasz, na jednym z Twoich filmów widziałem arbuza Moon and Stars. Czy uprawiasz go bez osłon? Jeśli tak, to jak radzi sobie w naszym klimacie w porównaniu do odmian takich jak Rosario czy Janosik? Życzę wielu gwiazd i wielkiego księżyca. <laughs> Dziękuję bardzo. Ja uprawiam pod osłonami i bez osłon. Radzi sobie nieźle. No wiadomo, że rok jest taki, że jest zimno, ale tu i tu tworzy owoce. Ale lepiej sobie radzi choćby Janosik, Rosario, czy też Złotowolicy. To jest też bardzo świetna odmiana, pyszna. Złotowolicy bardzo Wam polecam. Tak czy siak i tak Moon and Stars polecam i u mnie będzie co roku ta odmiana pod osłonami, jak również bez osłon. Tomasz, witam Cię Tomaszu. Jaką linię kroplującą miałeś na ranczu? Pytam, bo mówiłeś, że była lepsza od tej na Wielkim Polu. Tak, była lepsza. I to była, no ale też droższa. To była oczywiście tak jak tutaj, jak i na polu i na ranczu, no to to była linia kroplująca z kompensacją ciśnienia, ale na ranczu to była ze strony nawadniania Chris. Mariola, jakie odmiany papryki ma pan w swoim ogrodzie? No mam różne odmiany, to jest tak, Roberta, Habanero, Cubista, Ingrid, Tomelloso, Thunder Mountain Longhorn, to akurat ze swoich nasion sobie już rozmnażam, D K N, Westlandia. Taka Anka. Panie Tomaszu, czy mógłby pan polecić zdradzić, gdzie można kupić solidną folię tunelową? Już nagrałem filmik, swoją drogą tutaj wspomnę, że nagrałem filmik o tym, co polecam, ta agro, nie agro, folia i tak dalej. Jaki tunel kupiłem, jaką szklarnię, czy mi się podoba, czy nie. Opublikuję ten filmik może jutro, może pojutrze, zobaczymy. Ale folia tunelowa to jest U V osiem minimum. Dobrze by było, jakby było to U V dziesięć lub U V dwanaście. Nie mam tak polecanej firmy, bo no co kupiłem, to folia była super. Na Allegro sobie kupowałem. Ale jak sprawdziłem właśnie teraz, no to ostatnio to był zakup, to było U V dziesięć, Warter, Polymers, Płock. I na ten moment no dobrze się sprawuje. Myszka, witaj Tomku, bardzo dziękuję za książki, które są świetne. Mam pytanie. Kupiłam i posadziłam wiosną krzaki owocowe. Jeżynę bezkolcową, czarną porzeczkę, maliny, malinojeżynę i agrest na pniu. Owocowała tylko czarna porzeczka, ale troszkę i agrest. Liście i gałęzie porosły i rosną teraz jak zwariowane. Postawiłam podpórki, bo mają około półtora dwa metry.
Nie było owoców. Co zrobić jesienią i kiedy? Czy przyciąć to, skoro nie było żadnych owoców? Pozdrawiam, Dorota. No powiem tak, cięcie malin zależy od tego, na jakich pędach one owocują, ale ogólnie co do pozostałych krzewów, no to można teraz nawet wszystko przyciąć, to znaczy mocno przyciąć, nawet o połowę, jak urosły takie badyle. A cięcie główne u mnie jest tak na przełomie lutego i marca mniej więcej, bo teraz właśnie cięcie też by mogło być takie jeszcze mocniejsze, ja tnę bardzo mocno, ale nigdy nie wiadomo, jaka będzie zima, czy na przykład coś nie podmarznie. Mateusz, cześć! Zastanawiam się nad ściółkowaniem borówek liśćmi orzecha włoskiego. Jak myślisz, jest to dobry pomysł? No wbrew opinii dosyć powszechnej, liście orzecha włoskiego nie zaszkodzą roślinie, więc można nią ściółkować borówki, ale lepsza ściółka dla borówki no to będzie kora lub trociny. Ja daję korę i ona świetnie funkcjonuje. Ewcik, dzień dobry panie Tomku. Proszę o informację, czy arbuzy i melony można uprawiać na podporach. Można, ale ze sporym prawdopodobieństwem trzeba będzie owoce podpierać. Są jednak wyjątki, no bo mamy na przykład odmianę melona Harentice i te melony są małe, no i bez problemu one sobie wiszą bez podpór. Zresztą teraz jest choćby zdjęcie. Czy do pomidorów można co roku stosować te same sznurki do podwiązywania, czy jednak lepiej dać nowe? Można te same, ale proszę pamiętać o tym, że sznurki też się zużywają i żeby nie było tak, że ten sznurek w trakcie sezonu strzeli no pod ciężarem rośliny. To też warto brać pod, pod uwagę, więc no ja co roku daję nowe, a te można sobie użyć do podwiązywania innych roślin. Ale tu jest ciężar, to trzeba o tym pamiętać. Jeszcze jedno pytanie dotyczące czosnku. Posadziłam na wiosnę czosnek, bardzo ładne, duże ząbki, udało mi się kupić, ale nie doczekałam się zbiorów. Czosnek w ogóle nie wykiełkował. Później wykopałam te ząbki, co posadziłam, były w świetnym stanie, ale w ogóle nie miały kiełka. Jakie zakopałam, takie same wykopałam. Co może być przyczyną? Czy czosnek mógł być wcześniej zaprawiany, aby nie kiełkował? Pozdrawiam serdecznie. No ja chyba nigdy nie widziałem tak czosnku zaprawianego, ale już widziałem w przypadku niektórych innych warzyw, że właśnie tak było, żeby za, że zaprawiali czymś, pryskali, żeby nic nie puszczało zielonego. Mi się nigdy nie zdarzyło, żeby mi czosnek nie wstrzedł, to znaczy no jakieś pojedyncze sztuki, owszem, ale zawsze ogólnie no to wschody były bardzo dobre. I czosnku niczym nie zaprawiam, to tak ogólnie wam powiem, bo też nie, niektórzy zaprawiają, ja nie zaprawiam. No i co ważne, polecam kupować ząbki nie ze sklepu, a od osoby, która sprzedaje czosnek. W sensie chodzi mi o to, żeby nie iść do sklepu spożywczego i tam kupować sobie czosnek, a bardziej polecam od osoby, która ten czosnek sprzedaje, który był przez tą osobę uprawiany. No jest też czosnek od różnych producentów, jak choćby Legutko i to jest też dobrze, ale ja wolę kupować sobie na ząbki i żeby te ząbki były jak największe. Lub oczywiście samemu sobie, już mając swój czosnek, to go można wykorzystywać do dalszej uprawy. Te mniejsze można zjadać, a większe ząbki do sadzenia. Monia, witam. Mam śliwę prezydent i co roku ma owoce porażone chorobą. Gniją, zasychają.
Czym i kiedy opryskać, żeby były zdrowe? Pozdrawiam. Trzeba to by było widzieć, co jest dokładnie przyczyną, żeby dopiero dobrać pod to odpowiedni oprysk, bo może i sobie ten naturalny Fungilimit poradzi, może preparat I F od Pomodoro, to ten na bazie jodyny, skrobi i octu, ale też może będzie trzeba użyć chemię, na przykład Switch sześćdziesiąt dwa i pół W G. A może być oczywiście różnie, bo możemy użyć środek, a to nic nie da. No, trzeba by wiedzieć, co to dokładnie było, bo jest dużo chorób. Sowa, dzień dobry. Mam przydomowy sad, założony cztery lata temu. W sadzie mam sporo gatunków drzew i krzewów owocowych. Są to między innymi jabłonie, grusze, śliwki, czereśnie, wiśnie, borówki amerykańskie, maliny, agrest, aronia. Przed posadzeniem sadu zrobiłam wapnowanie gleby. W teorii zabieg wapnowania powinno się wykonywać co trzy cztery lata. Chciałbym to teraz zrobić na jesień. Czy mógłby Pan powiedzieć, jakie dawki i jakie wapno wybrać, aby to zrobić bezpiecznie? Nie chodzi mi o zmianę pH, a jedynie o dostarczenie wapna roślinom. Z góry dziękuję za odpowiedź. Pozdrawiam. No proszę zwrócić uwagę na to, że borówka, na przykład borówka amerykańska potrzebuje kwaśnego podłoża. Dawki to nie jest tak, że sypniemy wszystkiego tyle samo. Dawki trzeba dobrać odpowiednio pod roślinę i pod pH gleby. Więc najpierw warto by było zbadać pH gleby, żeby wiedzieć, co użyć i ile tego użyć. Na przykład dolomit jest dosyć dobry pod wiele roślin, on tak nie podwyższa pH, ale to też zależy właśnie, jaki odczyn obecnie mamy, też jaką mamy glebę, bo to też jest ważne, czy ona jest lekka, czy jest ciężka i tak dalej. Będzie odcinek o wapnowaniu we wrześniu, czyli już za niedługo. No i zawsze można dać wapń dolistnie, to to wtedy bardzo szybko działa. Na przykład jest bardzo dobry środek o nazwie Wapnowit Turbo. Kopacz, mam problem z papryką. Nie pamiętam jaka to odmiana, ale pięknie jasno zielono-białe papryki urosły. Teraz zmienia kolor na pomarańczowy i papryki kapcieją. Robią się takie miękkie worki. Czyżby już przejrzewała? No trzeba byłoby to widzieć, co to się dzieje, czy jakieś plamki są i tak dalej. Może to być za dużo wody, niedobór wapnia. Może to być też niestety choroba, jest to na to też spore prawdopodobieństwo, może być mokra zgnilizna. Doro Era. Witaj Tomku. Pory w tym roku urosły do pasa, ale do, od jakiegoś czasu zaczęły się pochylać na boki. Liście się rozwarstwiają na łodygach, aż do ziemi, a potem zasychają. Kilka sztuk zgniło. Od korzenia każdy por ma po kilka małych porów. Na tej grządce równolegle z porem rósł wcześniej zimowy czosnek, który został już zebrany. Co się dzieje? Czy będą jeszcze się nadawały do użytku? Czy usunąć te młode odrosty? No młode odrosty warto usunąć. Czym, czym ewentualnie pryskać? Rosną tylko na przekompostowanym oborniku i kompoście, żadnych nawozów i oprysków, czasem jakaś gnojówka tylko. W zeszłym roku rosły tam kalafiory i brokuły. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie miałam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No proszę wykopać takiego pora, który już jest gorszy i sprawdzić, czy nie ma wokół korzenia szkodników, larw. I też co ważne w samym porze, bo może być to oczywiście choroba, ale niestety ze sporym prawdopodobieństwem to jest szkodnik lub szkodniki typu śmietka, miniarka. Wiesiek, dzień dobry. Postanowiłem i ja skorzystać z możliwości za- zadania pytania. Ponad rok temu w sklepie ogrodniczym polecono mi polski preparat nawozowy Astvit.
No swoją drogą to jest tak, że no polecają często to, co mają aktualnie. No i tam dalej było pytanie o moją opinię. Ja tego nawozu nie używałem, ale jak ktoś z Was używał, no to napiszcie. Kinga, witam. Mam pytanie odnośnie winorośli. Na liściach, jak i owocach widać, że porażone są mączniakiem rzekomym. To już drugi rok, jak walczę z nim. Wcześniej działka była bardzo zarośnięta i inny właściciel. Mocno przycięłam jesienią, jak i w lecie, nawożę i robiłam oprysk Polyversum W P. Co robić, czym pryskać, żeby zahamować chorobę i na kolejny rok, żeby się już to nie powtórzyło. Pozdrawiam i dziękuję. No kiedyś był polecany miedzian pięćdziesiąt W P, teraz według mojej wiedzy nie ma on na to rejestracji. Wcześniej podałem no, też różne środki na różne choroby winorośli. Tomasz, dzień dobry panie Tomku. W filmie z czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego opowiada pan o ziemi Skarb Ogrodu. Czy może pan podpowiedzieć, czy ona jest dostępna na, na terenie Śląska? Tak, jest dostępna. To znaczy tak, Ogroplant, miejscowość Starcza, tam jest producent Skarbu Ogrodu, ale też w centrach ogrodniczych widziałem, to jest na, na przykład Agroprojekt, Centrum Tomka i Centrum Ogród Śląski. Ale warto zadzwonić i się upewnić, czy na pewno je teraz mają. Działka R O T. Czy popiół można dorzucać do kompostu, czy lepiej rozrzucić na miejscu upraw po plonach? Można i tutaj, i tutaj, ale pamiętajcie, że popiół odkwasza glebę. I nie tylko, ma różne właściwości. To warto uwzględnić, że to nie jest tak, że damy go nie wiadomo ile i będzie super. Z popiołem trzeba uważać i będzie o tym filmik. Zofka. Na wiosnę przykryłam trawę czarną tkaniną, gdzie planowałam postawić szklarenkę trzy na cztery, taką małą. Pod tkaniną trawa zniknęła. Moja szklarnia już stoi, ziemia przekopana wraz z obornikiem bydlęcym dwanaście kilogramów, ziemia jest bardzo twarda. Bryły były łopatą rozbijane. Teraz mam pytanie, czy to zlewać wodą, czy folia ma być otwarta? Mam dostęp do obornika od gospodarza, to można jeszcze raz przekopać z takim obornikiem w październiku. Czy za miesiąc przekopać to, co mam, a później dopiero z prawdziwym obornikiem? Bardzo proszę o poradę mojego ogrodnika i życzę samych pięknych plonów. No tak, Goldie tutaj dobrze dosyć, dosyć pisze, to znaczy ja polecam tak. Obornik można dać raz na jesień, należy pamiętać, że niektóre warzywa nie rosną dobrze w pierwszym roku po oborniku zwykłym, po granulowanym świetnie, będą rosły bardzo dobrze, nawet marchewka. Warzywa mogą mieć też świeży obornik wiosną, szczególnie warzywa dyniowate, bo właśnie nie wszystkie lubią świeżego obornika, ale dyniowate są bardzo żarłoczne. Też warto dodać kompost, a no jak gleba jest twarda, to może by ją rozluźnić torfem, piaskiem, bo to jest tak, jak ziemia będzie kiepska, to mało co będzie rosło. Ziemia to jest bardzo tutaj ważna. A sam obornik no sprawy nie załatwi. Jak ta gleba będzie słabej jakości, no to obornik to tak nie pomoże. Jak szklarnia, no to pewnie będą pomidory, więc myślę, że na przykład lepszym rozwiązaniem by było przygotowanie gleby punktowo, czyli wykopanie dołków załóżmy co siedemdziesiąt centymetrów Zależy od rozstawu pomidora, wsypanie tam kompostu czy też nowej gleby, danie na przykład na spód obornika granulowanego i to będzie świetnie rosło. A tutaj no to ze sporym prawdopodobieństwem to będzie rosło kiepsko. Jeżeli mocno nie poprawimy jakości gleby. Też będzie wszystko o tych glebach, będę przygotowywał glebę pod nowy sezon, więc będą o tym filmiki i będę pokazywał całe przygotowanie punktowe, niepunktowe, takie, takie, takie. Też są oczywiście filmy o tym na kanale. A teraz Wam już dziękuję za uwagę. No i zachęcam Was do oceny tego filmiku, jak również do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.